Czyszczenie głowicy Epson WorkForce W F siedem siedem dwa zero. Pokażemy, jak wyczyścić głowicę z opcji drukarki. Jeżeli mamy niedodruki, możemy w ten sposób sobie wyczyścić głowicę. Z menu głównego przesuwamy się do ustawień. Z ustawień wchodzimy konserwacja, sprawdzanie dysz, pierwsza pozycja sprawdzi nam, zrobi wydruk, w jakim stanie są, są dysze, jak drukarka drukuje, czyszczenie głowicy drukującej. I teraz wszystkie kolory, czyli wyczyści nam czarny plus trzy kolory, wszystkie poza czarnym, czyli wyczyści nam, yy, wyczyści nam yy, wszystkie poza czarnym, czyli kolory bez czarnego. Tu czyszczenie tylko czarny. My potrzebujemy sobie wyczyścić tylko czarny, włączamy tylko czarny, start i drukarka wykonuje czyszczenie głowicy. Wyczyści głowicę sobie, po czym wydrukuje test głowicy. Troszkę to potrwa.
Teraz mamy komunikat: czyszczenie głowicy drukującej zostało zakończone. Zalecane jest wydrukowanie dokumentu wzoru. Sprawdź te dysz, czy wydrukować wzór. Dajemy tak, jak chcemy, żeby nam, i start, żeby nam drukarka wydrukowała wzór testu. Akurat tutaj nam się to na, na starej kartce drukowaliśmy, więc nie widać, ale pokażemy na poprzednim wydruku też z tej drukarki, jak to wyglądało. Tak wyglądał test, czyli te dziurki, które tutaj mieliśmy, to, to jest zły wydruk. Tutaj w, gdzieś w, będzie nam można obcinać tekst, albo nawet takie maleńkie braki tutaj w tym teście. O, na przykład tutaj też. To te linie powinny być wszystkie, wszystkie połączone, połączone razem. Wtedy ten wydruk jest ok. Jeżeli jest taki, możemy sobie spróbować, jak nam wystarczy taki wydruk, że gdzieś, gdzieś tam może coś, coś uciąć, przyciąć, a jak nie, to następne czyszczenie wykonujemy lub Udrażniamy głowicę. Udrażnianie głowicy, w jaki sposób to zrobić, pokazujemy w następnym filmie. Filmik również na naszym kanale. I teraz nas drukarka pyta, czy mamy właśnie takie dziury, jak tutaj pokazywałem na wydruku, czy, czy, czy ten wydruk jest ok. Także tutaj musimy potwierdzić. Jeżeli potwierdzimy X-em, drukarka wykona ponowne czyszczenie. Jeżeli damy OK, drukarka zakończy proces czyszczenia. Dziękuję.